Dzień dobry kochani, witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj postanowiłam, że przejdę się te dwa przystanki, długie przystanki do Arkadii. No i wezmę ze sobą kamerę, troszkę Wam ponagrywam. Zresztą znacie to miejsce z niejednego mojego też filmu, vloga, bo lubię tutaj tą trasą chodzić sobie. Nie zawsze mam możliwość, bo moja praca jest troszkę w innym kierunku, jadę troszkę innym transportem, więc nie biorę Was zazwyczaj ze sobą. No ale nic to, kochani, dobrze, do rzeczy. Myślę, że w tym vlogu będzie równie ciekawie. Przygotowuję się mocno do wyjazdu, więc te moje vlogi są takie bardzo częściowo spokojne, a częściowo też wypełnione różnymi atrakcjami, rzeczami, które rzeczywiście chcę przygotować i zakończyć jeszcze przed wyjazdem. Tak więc czeka mnie na pewno teraz pakowanie walizki. To będę musiała zrobić. I powiem Wam jeszcze jedną rzecz. Ja mocno się też przygotowuję, to znaczy czeka mnie farbowanie włosów, depilacja i takie nasze kobiece sprawy. Kurczę, mam nadzieję, że nie zgubiłam fokusu. Staram się rzeczywiście trzymać rękę na pulsie, ale wiecie, jak to czasem z tym wszystkim bywa. Dobrze, kochani, to może tyle na teraz. Pokażę Wam jeszcze, jak już pięknie liście pospadały. Jest po prostu pięknie, już jesiennie. Ale niech jeszcze nam trochę to słońce poświeci i chociaż do końca września będzie tak fajnie, miło i ciepło. Dobra, kochani, zapraszam Was do oglądania i tradycyjnie zabierajcie sobie coś dobrego do jedzenia, do picia, na co tylko macie ochotę. A my co? Zaczynamy! A tu jeszcze, moi drodzy, korzystając z okazji, chciałam Wam pokazać, bo tego miejsca u nas jeszcze nie było, ale przepięknie tutaj zrobili, zobaczcie, taki skwerek. Tutaj jest taka huśtawka, można sobie przyjść, czy z dzieciaczkiem, czy wiecie, tak samemu przyjść i się troszkę pohuśtać. Pięknie tutaj zaaranżowali, to naprawdę muszę powiedzieć, że ktoś miał bardzo fajny pomysł. Tu jest przepiękne drzewo. Zobaczcie, jakie ogromne. Piękne, piękne, piękne. Ławeczki.
Fajnie wysypane takim żwirkiem. Tu mamy kolejną bujaną ławeczkę. Nie wiem, one się hollywoodzkie nazywają? Nie wiem. No i mnóstwo ławeczek, mnóstwo ławeczek. Coś, co mi się bardzo podoba. Tu aleja pięknych drzew. O mamuś. Powiem Wam szczerze, że będę tęskniła trochę za tym latem, pomimo tego, że bardzo lubię lato, ale kocham też zimę. Jesień też ma swoje uroki, ale wiecie jak to jest. Jest pięknie. Dobrze, kochani, ja już wróciłam z zakupów, więc szybciutko odwracam kamerę i pokazuję Wam, jakie tam drobnice kupiłam. Musiałam to już dokupić sobie. I jeszcze wpadłam do Rossmanna po dosłownie dwie rzeczy, ale to zaraz Wam pokażę. Dobrze, dobrze. Nie wiem, czy tu światło zapalić. Będzie lepiej? Będzie lepiej. Dobrze. Moi drodzy, oczywiście poszłam po moje krewetkowe zupki. Ile? Trzy wzięłam? Chyba trzy. I stwierdziłam, że jednak, ale wam szeleszczę, przepraszam, że jednak nie będę chyba zamawiała na Allegro, bo tutaj w sumie kosztowałby 2,19, więc jeżeli one tam też będą kosztowały na Allegro 2,19, to nie będę zamawiała, tylko po prostu pójdę do Carrefoura i wtedy kupię większą ilość. Na wyjazd wzięłam również naczosy, żółty ser. Drogie, 9 zł. Jakaś abstrakcja. Czerwone wino, bo dzisiaj wpada koleżanka, więc tak na szybciutko musimy kilka kwestii omówić, więc jak najbardziej winiorko, to jest Bordeaux, 30 zł podrożało, no ale wiadomo, że wszystko poszło w górę, więc się temu nie dziwimy. Tutaj wzięłam sobie dwie bułki takie, one są z ziarnami, nie pamiętam jak one się nazywają, śniadaniowe czy jakieś, nie wiem. Wzięłam, bo już mi się chleb kończy, więc żeby nie piec chleba na wyjazd, bo to nie ma sensu, to będę musiała się raczyć bułeczkami. Tu wzięłam dwa bajgle, jeden z makiem, drugi z sezamem, każda sztuka po 2,70. Na wyjazd również wzięłam biskofy Lotsa. One kosztowały chyba 8 zł, 7 zł, jakoś tak. Była bardzo dobra promocja na te Magnum Mini. Powiem Wam, że ja się takim małym lodem najadam, naprawdę. I tutaj mamy 4 smaki, czy 3?
6 sztuk, ale chyba mi się wydaje, że 4 smaki. Bo to jest biała czekolada, mleczna czekolada z orzechami, gorzka i chyba mleczna. No nie wiem, no w każdym razie powiem Wam, że są urocze. 15 zł, dobra cena. Będę miała na dobre 2-3 miesiące jak nic. Ot co, wszystkie zakupy, za które zapłaciłam ile? 80 zł? Chyba tak. A nie ma nic do jedzenia praktycznie. A tu odwróciłam się i już Wam pokazuję moje zakupy z Rossmanna. Takie wzięłam sobie spineczki, nie ma tych moich, nie wiem, te chyba są za duże. No nic, w każdym razie kosztowały 4 zł też na wyjazd. A tutaj kupiłam jeden z lepszych korkociągów ever. On kosztował chyba 16 zł, jakoś tak, nie pamiętam. I powiem Wam, że jest genialny. Jeżeli go dorwiecie jeszcze w Rossmannie, to Wam polecam. Nie wiem, czy to jest nazwa, w każdym razie bierzcie. Ja mam jeszcze taki bordowy, ale zawsze awaryjnie mam jeden bądź też dwa w zapasie. Gdyby z tamtym mi się coś stało, to ten jest po prostu jest genialny, jest solidny i tamten mam już chyba z 5 czy 6 lat i nic mi się z nim nie dzieje. Nawet Wam pokażę, wiecie? Nawet Wam pokażę. O, spójrzcie, to jest ten. To jest ten sam, bordowy. One są naprawdę genialne. Ten jest chyba troszkę, nie, jest taki sam praktycznie. A mówię Wam, moi drodzy, o tym korkociągu, bo wiem, jak drogie są takie specjalistyczne korkociągi barmańskie, więc jeżeli, mówię, zwracacie uwagę na to, żeby mieć dobry sprzęt w domu i niedrogi, no to jak najbardziej akurat ten w Rossmannie teraz zamówię. Chyba za 16 czy 17 zł jest naprawdę genialny. Czy ja już kiedyś Wam mówiłam, że uwielbiam Was za Waszą energię, za to, że mnie słuchacie i za to, że Was mam? Jeżeli nie, to mówię to bardzo głośno i jeszcze raz jestem Wam ogromnie wdzięczna za to, że mam tak cudownych odbiorców. A dlaczego o tym mówię? Dlatego, że jedna z Was, kochanie, przepraszam, nie pamiętam Twojego niku, ale pisałaś do mnie, bodajże Magda? Kochanie, przepraszam, jeżeli to nie Ty, to wybacz. A do mnie napisała na Instagramie, że pamięta, że ja właśnie używam płynów Lenor z tej serii perfumowej, a że teraz Allegro ma bardzo dużą promocję, więc żebym leciała i kupowała, bo naprawdę się opłaca. I jest, kochani, kupiłam. Tobie, skarbie, jeszcze raz bardzo dziękuję za polecenie, więc otwieram i Wam pokazuję ponownie ten mój, a jakże cudowny zestaw. Jest i on, ale powiem Wam, że jestem w szoku, ponieważ zawsze dostaję zabezpieczone te opakowania. Tym razem nie przyszły pozaklejane, więc nie wiem, o co chodzi. W każdym razie najważniejsze, że jest moja kalendula, którą uwielbiam i kocham, ale Wy o tym wiecie, więc jest. Będę miała już dwie buteleczki na specjalne okazje.
No a reszta to tak wiecie, Wintercare, no tak jak zawsze, czyli te wszystkie cudowne zapaszki, peoni, hibis, no tak, cieszę się bardzo, bardzo, jeszcze raz bardzo. I ja Wam powiedziałam, że to jest wersja ta perfumowa. Widzę, że niektóre są, niektóre nie. Nie wiem dlaczego. Tu jest tak, tu jest perfumowa. Dalej. A tutaj jest nieperfumowa. Więc nie wiem, o co chodzi. A reszta? Nie, tutaj też jest perfumowa, więc nie wiem, czy tak to powinno być, czy oni tą jedną butelkę dają jako gratis. Nie mam, kochani, pojęcia. Niemniej jednak zapas jest, z czego się bardzo cieszę i idę to wszystko ładnie ułożyć do szafy.
Moi drodzy, czas zakończyć tego vloga. W tym vlogu bardzo, ale to bardzo chciałam podziękować mojej kochanej Magdzie. Magda mi napisała na Instagramie wiadomość, że jest ta cudowna promocja na Allegro. Jeszcze raz, wiem, że na początku Tobie dziękowałam, ale dziękuję jeszcze raz za ten cynk, bo powiem szczerze, ja codziennie nie przeglądam Allegro, ale fajnie, że mi o tym powiedziałaś, bo zrobiłam sobie zapas, jak widzieliście, i będę miała już, Boże, coś mi te włosy, wiecie co, wczoraj myłam i tak mi sterczą, ale nic to, nie zważajcie na to, proszę. I przynajmniej będę miała teraz zapas na 2-3 miesiące, nie no więcej. Myślę, że do końca roku powinno mi tych płynów do płukania wystarczyć. Tak, moi drodzy. I wielkimi krokami zbliżam się do nagrania dla Was mojej walizki podróżnej. Pomyślałam sobie, że może zrobimy sobie też taki przegląd tych moich ubrań i zrobię to na sobie. Mam nadzieję, że się wyrobię. Jeszcze trochę mi tych filmów zostało do nagrania i do zmontowania, a czasu coraz mniej do wyjazdu. Więc trzymajcie, kochani, za mnie kciuki. Mam nadzieję, że podołam. Mam nadzieję, że wszystkie filmy, które sobie zaplanowałam, będą, ukażą się i Was nie zostawię ani bez jednego filmu, żebyście mieli tą ciągłość, żeby regularność filmów była nadal. Dobrze, kochani, naprawdę, tym akcentem z Wami się żegnam. Dziękuję jeszcze raz Wam pięknie za to, że byliście ze mną, za to, że jesteście. No i co? Czekam na Was w sekcji komentarzy. Buziaki, kochani. Ciao!